Internetowy punk w lo-fi. Mam ciało z gwiazd pod skórą zodiak, ty próbkę możesz jak chcesz stąd pobrać. Dla mnie nagroda to nie jest Oscar. Muzyka echo to z twoją twarzą obraz. Się obrażą, ty też się obraź. Jako kontraktor mam rap za ofiarę.
Wypierdalaj za bramę.
Zmiany są wokół, a w myśli te same.
Kurwa, chamie.
Wyciągam wnioski, a inni portfel. Tytoń pod płaszczem, butelki w kieszeni, do zwrotu to wszystko, wszystko jest nasze. Mówię za dużo, to zrobić trzeba coś. Ty z domu wychodzisz tylko po klon. Możesz dla mnie zrobić pokłon. Echo ma kontrast ze świadomością, pięć drabin białych, benzo ciąg, bunt bez powodu, ty to zwierz młodością. River Phoenix ma w nosie twój błąd. Czarna gablota znów ci wjeżdża na podwórko. Nie masz pieniędzy, po prostu puść to.